Dobry wieczór Państwu. Rzeczywiście trwa pierwsza sesja robocza podczas pierwszego dnia szczytu Rady Europejskiej. Wspólnie tej pierwszej części omówiliśmy wraz z premierami, z szefami delegacji czy państw członkowskich najważniejsze sprawy z bieżącej agendy europejskiej. Tematem, który od wielu miesięcy jest wciąż aktualny, jest to kryzys migracyjny. Dzisiejsze spotkanie było okazją do omówienia stanu zaawansowania podejmowanych działań mających na celu uszczelnienie granic zewnętrznych Unii Europejskiej. Polski rząd od początku podkreślał, że niezwykle istotne jest wzmocnienie granic zewnętrznych Unii Europejskiej oraz współpraca z państwami trzecimi, które problem fali migracyjnej dotyka najbardziej. Można powiedzieć, że ta refleksja, która na wniosek między innymi stanowczej postawy Polski została przyjęta i zmiana poglądu na to, w jaki sposób ma być polityka migracyjna prowadzona, zaczęła przynosić dobre rezultaty, ponieważ dzisiaj zgodziliśmy się, że właśnie ten wymiar zewnętrzny polityki migracyjnej zmniejszył presję migracyjną, ale jednocześnie wymaga cały czas dalszych naszych działań, prac. W związku z tym będziemy aktywni, jeżeli chodzi o wzmacnianie przede wszystkim finansowo tych działań, które już zostały rozpoczęte i uruchomienie kolejnych programów humanitarnych. Na mój wniosek został wpisany do tekstu konkluzji, wpisana została poprawka gwarantująca, iż wszelkie zmiany dotyczące reformy systemu azylowego będą przyjmowane w drodze konsensusu wszystkich państw członkowskich. Sprawą niezwykle ważną z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego całej Europy Środkowo-Wschodniej jest problem związany z budową gazociągu Nord Stream 2. Kontynuacja tej inwestycji nie tylko zagraża niezależności energetycznej całej Europy Środkowej i Wschodniej, ale podważa bezpieczeństwo energetyczne regionu. Podczas dzisiejszej sesji roboczej postanowiłam zgłosić ten temat do dyskusji. Zaapelowałam do Komisji Europejskiej o przyspieszenie działań legislacyjnych i prawnych w sprawie gazociągu Nord Stream 2. I z satysfakcją chcę Państwu powiedzieć, że ta dyskusja została i ten mój głos w dyskusji został poparty przez innych szefów rządów, również poparty wagę tego tematu podniósł pan przewodniczący Donald Tusk. Podczas sesji dyskutowaliśmy również na temat trwających prac nad uruchomieniem stałej współpracy państw członkowskich w dziedzinie obronności, tzw. PESCO. I tutaj dla Polski bardzo ważne jest, aby ta inicjatywa by współgrała z działaniami, które państwa członkowskie, w tym Polska, prowadzimy w ramach NATO, a również żeby ona zagwarantowała, że uczestniczyć w niej będą na równych zasadach wszystkie państwa członkowskie i przedsiębiorstwa, małe i średnie przedsiębiorstwa, które powinny znaleźć wsparcie ze strony Unii Europejskiej. Ja również taką poprawkę zgłosiłam, ona także została przyjęta. I kolejna kwestia dotycząca dzisiejszej dyskusji dotyczyła cyfryzacji, spraw związanych z tworzeniem jednolitego rynku cyfrowego. Przypomnę, że niedawno odbył się nadzwyczajny szczyt w Tallinie, który był między innymi wynikiem tego, iż Polska wraz z innymi 16 państwami Unii Europejskiej wystąpiła z taką inicjatywą. Dziękuję Państwu bardzo.